W tym roku zorganizowaliśmy już trzeci Art Naif Festiwal. I jak zwykle ma to być święto radości, pasji twórczej, kolorów, powrotu do czasów dzieciństwa, ale też zapoznania się z otaczającym światem artystów, którzy u nas prezentują, a w tym roku mamy ich dwieście trzynaście z, z ponad trzydziestu krajów, z pięciu kontynentów świata i łącznie pokazujemy tysiąc trzysta obrazów plus rzeźby, ceramika. W tym roku festiwal poświęcony jest przede wszystkim kulturze mongolskiej. Na otwarciu festiwalu można było zobaczyć taniec mongolski, śpiewy mongolskie. Oczywiście cały czas do obejrzenia jest jurt, poczęstować się jedzeniem mongolskim. Równolegle odbywa się wystawa fotografii mongolskiej w Browarze Mokskich w Centrum Szopienic. Poza tym były wykłady liczne, ale jeszcze i oczywiście filmy.
E, Wiem, że festiwal cieszy się dużą popularnością. Skąd pomysł zrealizowania takiego festiwalu e, dla artystów spontanicznych, którzy nie są jeszcze w pełni profesjonalnymi artystami?
Muszę tutaj w tym momencie, zanim odpowiem na pytanie, zaprotestować, że nie są w pełni profesjonalni. To są e, bardzo wybitni artyści. Ci, którzy, których prezentujemy, to są najlepsi artyści na świecie sztuki Art Naif o bardzo dobrej technice i trudno ich uznać, nie uznać za e, nieprofesjonalnych. Można, można powiedzieć, że nie skończyli, nie ukończyli wyższej uczelni, ale na pewno, na pewno ich sztuka jest na bardzo wysokim poziomie i trudno, no, trudno mi się zgodzić, żeby nazywać ich nieprofesjonalni. No, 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 tak powinno być, bo nie, nie ukończyli akademii, ale, ale poziom, który prezentują, jest bardzo wysoki i no, to trzeba przyjść i zobaczyć, ocenić samemu. Zresztą yy, widać, że sztuka ich się podoba. Na samym otwarciu festiwalu było trzy tysiące ludzi i przychodzi ich bardzo dużo, ogląda. Ta sztuka yy, może tyle różni się od tak zwanej profesjonalnej, że jest bezpośrednia, prosta i trafia do każdej wrażliwej osoby. Myślę, no, no, no podoba się i stąd właśnie ze względu na radość, fantastyczne wyczucie kolorów, przesłanie tej sztuki, postanowiliśmy właśnie zrobić ten festiwal, żeby ludziom jakby dać trochę radości i przybliżyć sztukę z całego świata, bo, bo, bo no, rzadko taka okazja u nas w kraju bywa. W ogóle ten festiwal jest jedynym w kraju takim festiwalem o takich rozmiarach. No i następnym motywem dla tego festiwalu było oczywiście jakby Uhonorowanie tradycji i pociągnięcie tradycji, która tu zawsze była, tu zawsze była sztuka naiwna. Tu tworzyła kiedyś Grupa Janowska, ta najlepsza, Ociepka, Wróbel, Sówka. W tym miejscu, gdzie stoimy, oni się spotykali, tu pracowali, tu tworzyli, tu byli też wspierani przez ówczesną kopalnię. I myślę, że to jest bardzo dobre miejsce. Niektórzy artyści mówią, że tu jest czakran twórczy i, i, i zresztą widać no, po rozwoju galerii, że to jest w sam raz miejsce dla sztuki w ogóle w szerokim pojęciu, a dla naiwnej też w szczególności. Ponieważ sztuka mongolska jest tak zupełnie inna, tak nieznana w Polsce, w ogóle Mongolia jest krajem mało znanym dla nas, chciałam przybliżyć mieszkańcom, zwłaszcza regionu śląskiego, tą kulturę bardzo ciekawą, tą wolność, przestrzeń, bo w kraj olbrzymi, w którym zaledwie mieszka dwa i pół miliona ludzi, więc jest ogromne poczucie wolności i ta sztuka wynikająca właśnie z tej, z tej wolności, z tradycji chińskich jest bardzo szczególna. Ona zupełnie różni się od, od malarstwa z innych kontynentów, z innych krajów. I to też jest właśnie w tym ta różnorodność w tym festiwalu bardzo piękna. Nie ma dwóch takich samych artystów. Tutaj ci artyści nie naśladują żadnych trendów, nie idą za żadnymi modami. Malują z głębi serca, często z podświadomości, bardzo indywidualnie. I jak uczą się, często popełniają błędy, ale przez lata są te błędy tak dopracowane do perfekcji, poprawione, że w końcu stają się ich cechą charakterystyczną i jakby nadają, nadają indywidualność każdemu artyście. W tym roku bohaterem i zwycięzcą jest Jean Delettre, świetny francuski artysta, który właśnie tak, w ten sposób widzi Nikiszowiec, bardzo, bardzo, bardzo oryginalny, piękny.
To jest jego praca, tak?
W tamtym roku malował Roger Dżugembe, Nikiszowiec w stylu afrykańskim, bardzo również interesujący. Natomiast na pierwsze, na pierwsze otwarcie, zdarzenie obraz malował dla uhonorowania, jakby uczczenia artysty Erwin Sówka. A w tym roku to jest jeszcze tajemnica.